Witajcie! Dziś omówimy korelację cen srebra i złota oraz efekt dźwigni finansowej. Ceny srebra i złota są skorelowane, a inwestorzy traktują je jako podobne aktywa. Cena srebra rośnie, gdy złoto rośnie, co mocno podkreśla ich wzajemne powiązanie. Srebro porusza się silniej niż złoto, co nazywamy efektem dźwigni na rynku. Jeśli złoto rośnie, srebro rośnie bardziej, ale gdy złoto spada, srebro spada mocniej. Notowania srebra zależą od decyzji banków centralnych, dolara i przepływów kapitału. Dolar i inflacja wpływają na ceny srebra, podobnie jak globalne kryzysy gospodarcze. Podaż i popyt odgrywają rolę, a przemysł, jubilerstwo i inwestycje napędzają popyt. Rosnące zapotrzebowanie przemysłowe może oderwać cenę srebra od złota w przyszłości. Podczas kryzysów srebro radzi sobie gorzej niż złoto ze względu na przemysłowe zastosowanie. Gold-Silver Ratio informuje, ile srebra potrzeba na zakup złota, jest to ważny wskaźnik. Inwestowanie w srebro wiąże się z ryzykiem zmienności cen, ale może być atrakcyjne.